Cześć czołem, Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Dzisiaj spróbujemy piwa z manufaktury piwnej browaru Jabłonowo. Manufaktura piwna browaru Jabłonowo w ostatnim czasie mocno zaistniała w sklepach sieci Biedronka, budząc wśród odbiorców piw rzemieślniczych pewne kontrowersje, ponieważ nawiązują te piwa z manufaktury piwnej w jakiś sposób do klimatów piwnej rewolucji, ale nie zawsze, tak przynajmniej mówi ulica, nie zawsze robią to w sposób udany. My dzisiaj przyjrzymy się piwu Czar Goryczy, które jest przedstawiane jako India Pale Ale, więc absolutnie sztandarowy styl, jeśli chodzi o piwa kraftowe, przy czym tutaj nie ma mowy o amerykańskich odmianach chmielu, nigdzie na etykiecie ani na kontretykiecie, więc raczej skłaniam się ku temu, że jest to taka bardziej wyspiarska, bardziej tradycyjna interpretacja stylu India Pale Ale. Zobaczymy, jak jest w rzeczywistości, co na temat tego piwa możemy przeczytać. Zawartość alkoholu to 6%. Ja szukałem tutaj jakiejś informacji na temat ekstraktu, ale nigdzie go nie znalazłem, ani na etykiecie, ani na kontretykiecie, ani na krawatce. Nie będę mówił, że na kapslu również nie. I nie wiemy, jaki jest ekstrakt. Wiemy, że jest 6% alkoholu. Składniki to woda, słody jęczmienne i chmiel. Piwo pasteryzowane, więc tutaj ten opis jest bardzo zdawkowy. Nie wiemy dokładnie, nie znamy żadnych detali surowcowych, a przynajmniej one nam nie zostały nigdzie tutaj na opakowaniu zaserwowane. Mamy za to kapsel firmowy, dedykowany właśnie manufakturze piwnej browaru Jabłonowo. Tak prezentuje się etykieta. Te koncepcje graficzne etykiet nawet mi się podobają, są naprawdę ciekawie przygotowane. Myślę, że jakaś agencja dość ogarnięta nad tym pracowała. Tak to wygląda. A więc przechodzimy do tego, co najistotniejsze i otwieramy piwo. Piwo mamy otwarte, kapsel w stanie nienaruszonym, całkiem ładny. Co w aromacie z butelki? Dość wyraźna nuta melanoidynowa, ona się tutaj na pierwszy plan wysuwa, taka opiekana, trochę przypalony cukier, trochę przypieczona skórka od chleba.
Jakieś akcenty karmelowe też się pojawiają, czyli to by jakby się tu wpisywało jakoś w te moje przypuszczenia, że jednak bliżej będzie temu piwu do jakiejś interpretacji właśnie wyspiarskiej, brytyjskiej, stylu India Pale Ale, a więc bardziej tradycyjnie. Barwa zdaje się to również potwierdzać. Ja bym nawet powiedział, że kolorystycznie to piwo idzie trochę w kierunku takiego piwa półciemnego wręcz, dlatego że to jest taka herbaciano-miedziana barwa, ono jest rzeczywiście dość ciemne, nawet myślę jak na taką powiedzmy europejską czy brytyjską interpretację India Pale Ale. Widać, że tutaj jednak karmelowe słody chyba były wykorzystane dość tutaj intensywnie, jeśli chodzi o browar Jabłonowo. Piwo idealnie klarowne, piana no tutaj się nie budowała imponująca. Ta warstewka, którą mamy, składa się głównie ze średnich oczek, barwy takiej jasno-beżowej, ciemnokremowej, mniej więcej w tym kierunku idzie ta barwa, jeśli chodzi o pianę. Z waszego punktu widzenia to piwo się w ogóle wydaje bardzo ciemne. Ja bym właśnie powiedział, że ono jest takie herbaciano-miedziane i rzeczywiście jak na India Pale Ale dość ciemne, co w aromacie ze szkła. Jest bardzo dużo karmelu w aromacie, troszeczkę tej właśnie takiej nuty opiekanej. To jest taki karmel, który wręcz przechodzi trochę w taką nutę ni to opiekaną, ni to żytnią. No ale karmel tutaj zdecydowanie, zdecydowanie dominuje. W zasadzie nie czujemy za bardzo jakichś akcentów chmielowych, nawet takich właśnie kontynentalnych, takich ziołowych czy kwiatowych. Nie mamy tutaj tego. Nie ma chyba mowy tutaj, aby doszukiwać się w tym piwie jakiejś wariacji na temat American IPA, bo absolutnie nic nam tutaj nie wskazuje na obecność amerykańskiego chmielu. Jest też w tym aromacie taki akcent estrowy, owocowy, trochę się kojarzący może z jakimiś suszonymi owocami, z rodzynkami. I to już jest takie bardziej właśnie też wyspiarskie. No więc zobaczymy. Czar Goryczy, manufaktura piwna, piwo z Biedronki. Wasze zdrowie.
Duża pełnia słodowa. No, ta dawka słodyczy tutaj jest spora. Ona ma taki właśnie karmelowy charakter, typowo karmelowy charakter. Karmelowa słodycz, troszeczkę zbożowa. Retronosowo dają sobie znać takie akcenty właśnie estrowe, owocowe. No i powiem Wam, że właśnie pod tym względem całkiem się dobrze to piwo wpisuje w takie prawidła właśnie tradycyjnego tutaj, prawda, brytyjskiego India Pale Ale. Nie można powiedzieć, że nie. Jeśli chodzi o goryczkę, goryczka jest zarysowana dość wyraźnie, więc ona nam tutaj w jakiś sposób kontruje i balansuje trochę te odczucia słodowe, które są rzeczywiście bardzo, bardzo wyraziste. Piwo ma bardzo przyjemne nagazowanie, dlatego że jest dość intensywne, ale przy tym drobne, więc nie jest w żaden sposób drażniące, co jak myślę też sprzyja takiej sesyjności tego piwa. Retronosowo dochodzi jeszcze więcej takich właśnie akcentów dość brytyjskich, dość ciekawych. Mam wrażenie, że pojawiają się tutaj jakieś takie delikatnie orzechowe nuty, więc to już się bardzo tutaj wpisuje właśnie w charakter <clears throat> takiej wyspiarskiej górnej fermentacji. No tego ciała słodowego tutaj jest rzeczywiście sporo i myślę, że dla części osób ono może być zbyt wyraźnie tutaj zaznaczone, zbyt intensywne, ale ja nie powiem, żeby to piwo mi nie smakowało. Jest tutaj goryczka, naprawdę wyraźnie zaznaczona goryczka, taka właśnie wyspiarska, taka ziołowa, przyjemna. Nie uważam, aby była zalegająca, aby była w jakikolwiek sposób łodygowa. Całkiem szlachetna, całkiem fajna, tradycyjna, bym powiedział, brytyjska goryczka. Taka biterowa właśnie, to jest chyba najlepsze określenie. Ona jest po prostu biterowa, bardzo, bardzo przyjemna. W ogóle to piwo pijąc, chyba więcej nawet mam skojarzeń z takim biterem właśnie, aniżeli z takim typowym India Pale Ale. Co jak sądzę źle nie robi temu piwu, absolutnie.
Słuchajcie, naprawdę ciekawy trunek. Im dłużej pijemy, tym więcej się możemy doszukać takich górnych estrowych nut. Do tego fajna goryczka, słodowość mocno karmelowa, co może się podobać albo nie. Mi to akurat w żaden sposób nie przeszkadza. Nie wspomniałem chyba na początku o cenie. Piwo kosztuje 3,99 zł. Ono jest w tym momencie chyba jeszcze w tej cenie dostępne w Biedronkach, więc można go szukać. Ogólnie chyba cena regularna nie jest jakoś specjalnie wyższa, o ile w ogóle nie jest cały czas taka sama. W każdym razie w Biedronce można tego piwa szukać i chyba warto po nie sięgnąć, jeżeli ktoś lubi takie bardziej tradycyjne europejskie interpretacje, jeżeli ktoś lubi i wyrazistą goryczkę, ale równocześnie fajną taką konkretną bazę słodową, akurat tutaj no, bardziej jednak w karmelowym typie, sądzę, że może być z tego piwa zadowolony. Ja generalnie jestem zadowolony. Jaka jest Wasza opinia? Jeżeli piliście, nie jest to na pewno takie czyste może stylowo India Pale Ale, bardziej mówię tutaj gdzieś idzie to w kierunku takiego jednak brytyjskiego bittera, ale nie zmienia to faktu, że jest smacznie, a przecież to chyba jest najważniejsze. To tyle z mojej strony. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Pijcie dużo dobrego piwa. Wasze zdrowie. Cześć!